Witajcie, z tej strony Krzysiek z kanału iBuuc, a dzisiaj zaprezentuję Wam kolejny odcinek Let's Play. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie, tak jak poprzednio, w trzy tytuły. Będzie wśród nich jeden tytuł, który bardzo lubię grać. Będzie tytuł, który odkryłem dzisiaj, że jest bardzo ciekawy i fajny, a jednocześnie darmowy. No i tytuł, który zdobył aktualnie pierwsze miejsce w płatnych grach na App Store. Ok, skoro już tak powiedziałem, zacznijmy teraz sobie od Jengi. Jest to gra, którą najbardziej lubię grać, w szczególności na przerwach w szkole, lub uważam, że jest to również dobra gra, jeżeli chcemy pogadać z kimś innym, bo w grze mamy trzy tryby. Jest tryb Classic, który ja Wam tutaj zaprezentuję ze względu na to, że jestem sam. Tryb Arcade, w którym zdobywamy różne bonusy i nasza wieża składa się z różnokolorowych klocków. Oraz tryb Pass and Play, czyli tryb, w którym możemy mieć dwóch lub więcej graczy i każdy ma swoją kolejkę i ten, który zrzuci wieżę podczas swojej tury, no jak wiadomo, przegrywa grę. No a to przejdźmy do samego gameplaya. Po jakimś czasie, gdy zbudujemy odpowiedniej wysokości wieżę, odblokowujemy sobie tutaj kolejną lokację. Pierwsza lokacja domyślna to jest taki jakby salon w takim pokoju gdzieś w wieżowcu, a inna no to taki jakby balkon. No my zagramy sobie w pierwszej lokacji. Jak widzicie, tutaj są wskazówki, jeśli chodzi o granie. Jeżeli naklikniemy na klocek jeden koloru czerwonego, będzie trudny do wyciągnięcia. Jeżeli różowego, to łatwiejszy, uwaga, a jeżeli koloru białego, to nie będzie z tym problemu. Ten był różowy. Klockami możemy, jak chcemy, operować tutaj, tak żeby nie spadały one mimowolnie i po prostu nie naruszały konstrukcji naszej budowli, albo po prostu klikamy i one same sobie tutaj spadają, układając się tak, jak tutaj zostały zaplanowane. Poszukajmy jakichś łatwiejszych klocków. Tu jest taki też różowy. O. Jak widzicie, tak to się prezentuje. Fajny jest też efekt tego, jak ta piramida spada. Przepraszam, jak wieża spada, tak. Możemy to za chwilę Wam tu pokazać. O. Za chwilę wieża niestety się nieuchronnie zniszczy, bo tak ją przekręciłem.
No. No i tak to wygląda. To już nie będziemy kolejny raz to grać. Sami widzieliście, jak gra się prezentuje. Graficznie jest bardzo ładna. Możemy wieżę obracać wokół i również poruszać ją w górę i w dół. Mamy wskazówki, które klocki będzie łatwiej nam wyciągnąć. No i jak sami widzieliście, gra jest ciekawa. Szczególnie te trzy tryby to dobra sprawa. No a teraz już włączyłem, przejdźmy do kolejnej gry. Jest to moje dość duże odkrycie dzisiejsze na App Store. Nie sądziłem, że darmowa gra może być tak ciekawa. Zarazem gra, która w sumie ma tak banalną budowę. No w grze mamy dwa rodzaje tych takich jakby sześcianów, czy tutaj z tego widoku kwadratów. No i mamy tutaj tak operować, tak rozbijać sześciany niebieskie, żeby nie naruszyć tych czerwonych. Nie mogą nam spaść one poza tą białą kreskę, która tutaj się znajduje. No i jeżeli zbijemy wszystkie niebieskie klocki, a czerwone nam zostaną, no to poziom jest zaliczony. Podczas gdy zbijemy klocek czerwony, tracimy jedno życie. Domyślnie żyć na każdy poziom mamy 10. Tak to wygląda. Niby nic specjalnego, ale jednak po kilku rozgranych levelach gra zaczyna naprawdę wciągać. No. Jak wiadomo, zdobywamy punkty. Czasami trzeba trochę uważać, żeby w odpowiednim momencie zbić dane klocki, ewentualnie trzeba to zrobić w jednym momencie. To jeszcze nie ten level, za chwilę to będzie. No, poczekajcie chwilę. Ok. Tutaj będzie trzeba coś pokombinować. Widzicie? No to na tyle szybko, żeby klocki nie spadły nam poza obrys tego białego prostokąta. No. Gra fajna. Szczególnie jak na darmową produkcję. A teraz wejdziemy sobie do aktualnego hitu. No, gry numer 1 w płatnych grach na App Store w zasadzie, która weszła na ten status w ciągu zaledwie kilku dni. No, z początku mnie to troszkę dziwiło, bo nie widziałem w tej grze niczego specjalnego, ale jednak po jakimś czasie się przekonałem. Gra ma przyjemną oprawę graficzną.
Dość ciekawą muzykę. No i to pomysł też jest ciekawy. Choć trzeba przyznać, że jeszcze tą grę trochę słabo może gram, dlatego mi się tutaj średnio podoba, ale jak wiadomo, wszystko jest kwestią wyćwiczenia. I w kolejnych levelach, gdzie te górki są jakby takie bardziej o mniejszym nachyleniu, ale takie bardziej płaskie, trochę większe, trochę lepiej mi się grało. No ale zaliczmy chociaż ten level, żeby wam pokazać więcej. No. Maksymalnie doszedłem tu do trzeciego levelu. No, grę się kupiłem dopiero dzisiaj, więc myślę, że jeszcze się trochę podlepszę. No. No jest to, o czym mówiłem. Te górki o mniejszym nachyleniu może się trochę bardziej rozpędzić. No i gra się robi coraz bardziej fajniejsza. A gramy do momentu, w którym nastanie noc. No, pewnie już to widzieliście. W każdym razie to by było na tyle. Dziękuję, że tak bardzo interesujecie się kanałem. No, widziałem, że nie byliście specjalnie zadowoleni z tego, że wrzuciłem filmy związane z Sony PSP. A może odejdziemy od tego pomysłu. No to jeszcze jest kwestia do przemyślenia. A w każdym razie dziękuję wam za zainteresowanie kanałem, za to, że piszecie komentarze, że jakby udzielacie się w życiu kanału. No i za to wszystko. No. Także proszę, żeby było tak dalej. No i szczególnie zapraszam do subskrybowania tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Bo uważam, że warto. W perspektywie jeszcze jest wiele ciekawych nagrań. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!